Cześć, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj pochylimy się nad zapachem, który ostatnio pokazywałem na shortsach. I tym zapachem jest edycja limitowana Jo Malone London Star Magnolia. Zapach, który opowiada nam o wiośnie, ale to jest kolekcja Blossoms, więc dotykamy niesamowitych kwiatów. Przyjście wiosny zwiastują drzewa obsypane lśniącymi kwiatami, których zapach przesyca powietrze w miejskich parkach Szanghaju. Cudowna magnolia gwieździsta. Ten limitowany zapach Jo Malone London został stworzony w oparciu o cytrynę, magnolię gwieździstą i drzewo sandałowe. Zapach, który oczywiście ma w sobie bardzo dużo delikatności, przestrzeni, swobody. Generalnie przenosimy się w okres wiosny, wszystko zaczyna rozkwitać, budzić się do życia. Tym bardziej, że magnolia ma to do siebie, że wypuszcza delikatne kwiaty, które najpierw się otwierają, wszystko się później zamyka i dopiero wychodzą liście. Te liście e, są pokłosiem tych kwiatów, jakby zwiastują, że wiosna już praktycznie się kończy, przechodzimy właśnie do lata. Natomiast Star Magnolia uchwyca nam tę, tę chwilę, ten moment, kiedy magnolia pyszni się swoimi pięknymi kwiatami. I faktycznie kwiat magnolii, ten miękki, subtelnie kremowy, błyszczący, połyskujący w słońcu, tak jakby nawoskowany, jest wyczuwalny w tej kompozycji od samego początku do końca. Jest to typowo kwiatowa kompozycja, nie ma się co oszukiwać. Jest to zapach, który należy do kolekcji Blossoms, więc generalnie opowiada o kwiatach, hołduje tym kwiatom, celebruje wiosnę. I jak to zapachy kwiatowe, generalnie kobiety chętniej znajdą się w tej kompozycji, co mnie w ogóle nie dziwi. Miałem go na sobie kilkukrotnie, nosiłem się z nim naprawdę długo. Natomiast powiem wam szczerze, że jak ja lubię zapachy kwiatowe, tak ten zapach bardzo chętnie łączę z English Pear and Freesia albo Wood Sage and Sea Salt. Te połączenia dla mnie jakby bardziej wnoszą takiej przestrzeni jeszcze większej do, do całej kom- tej kompozycji. English Pear and Freesia troszeczkę chrupkości, ubogaca nam Star Magnolię jeszcze kwiatem frezji, a Wood Sage and Sea Salt wnosi nam właśnie subtelny pocałunek soli morskiej. Dwa połączenia, które mi naprawdę gdzieś tam na skórze najbardziej leżą. Natomiast wróćmy do samej kompozycji. Cytryna w całej kompozycji faktycznie w przyjemny sposób otwiera nam, dodaje nam rześkości, takiej swobody do, do, całej, do całej opowieści, do całego zapachu, który wprowadza nas właśnie w wiosnę. Natomiast zdecydowanie później no prym wiedzie kremowość, taka przyjemna, kwiatowa i bardzo kobieca kremowość.
w Star Magnolia. Wykończenie drzewo sandałowe i to drzewo sandałowe jest wyczuwalne bardzo mocno na męskiej skórze. Sprawdzałem ten zapach i na damskiej, i na męskiej. Na męskiej zdecydowanie to drzewo sandałowe wychodzi zdecydowanie mocniej, jest intensywniej wyczuwalne, troszeczkę nawet gdzieś tam ciągnie nam orientem w tej delikatnej kompozycji, bardzo takiej zwiewnej, eterycznej. Natomiast absolutnie nie jest to nuta dominująca. Dominująca jest tutaj magnolia i ona faktycznie jest głównym bohaterem i to o niej jest ta opowieść. I od samego początku, jak powąchacie ten zapach, powiecie tak, to jest zapach o magnolii i magnolii jest dedykowany. I faktycznie tak jest. Niemniej e, marka tutaj w piękny sposób zamknęła nam to wrażenie wiosny, tych kwiatów, tego chłodnego wiatru, e, rosy, która skrapia nam te kwiaty magnolii o poranku. E, I w piękny sposób to zostało naprawdę ubrane do tego stopnia, że drogie panie, jak lubicie takie zapachy kwiatowo-wodne i sięgniecie po tę kompozycję, jestem przekonany, że się w niej zakochacie. To jest edycja limitowana, ten zapach pojawił się z czterema innymi. I wszystkie nawiązują do kwiatów. Natomiast ten jest najbardziej taki kremowo, miękko, delikatny, tak bym powiedział. Najbardziej idzie w tą taką aksamitną stronę płatków kwiatu. I, i ta aksamitna strona płatków kwiatu została naprawdę w niesamowity sposób ujęta w tej kompozycji. Co do parametrów, w momencie kiedy myślimy o tym zapachu, to oczywiście tutaj trwałość to jest w granicach no, pięciu do sześciu godzin. Dotykamy tutaj zapachu, który jest zdecydowanie um, mniej skomplikowany w swojej budowie, tak? Więc siłą rzeczy e, też nie ma dużo takich nut, które są silnie nośne. E, więc tutaj pięć sześć godzin trwałość, przy czym już na, na ostatku jest zdecydowanie bardziej bliskoskórny. Natomiast zapachy z Jo Malone London mają to do siebie, że one naprawdę przepotężnie projektują e, i czuć je, czuć je naprawdę wokół osoby, która, która ma na sobie konkretną kompozycję. Więc na wiosnę myślę, że to i tak jest naprawdę super opcja, bo wiosną się, szczególnie chętniej sięgamy na przykład po wody toaletowe. To nie są wody toaletowe. Sięgamy po wody toaletowe, które właśnie mają więcej takiej projekcji, a krótszą trwałość. I tutaj e, troszeczkę mamy właśnie takie wrażenie zamknięte. I tutaj mamy takie wrażenie, e, trochę mniejsza trwałość, ale dynamiczna i większa projekcja i, i to faktycznie jest w tej kompozycji wyczuwalne. E, zapach typowo kwiatowy, tak jak powiedziałem, więc drogie panie, jeżeli lubicie takie kompozycje, polecam wam przejść się do Douglasa, bo w Douglasach jest dostępna marka Jo Malone London, albo jak już wiecie, w Westfield Mokotów jest oficjalny butik Jo Malone London, e, tam możecie sobie wejść i też te zapachy są. Zobaczyć je, powąchać, przechodzić się z nimi i ewentualnie podjąć decyzję, czy chcecie zabrać któryś ze sobą do domu. Jeżeli znacie już zapachy Jo Malone London z kolekcji Blossoms, to jest limitka, mocno limitowana kolekcja, dajcie znać na dole. Ja wam, ja wam za dzisiaj dzięki, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.